Zumba jest dla każdego, tutaj nie trzeba przyjść i umieć już tańczyć, to jest zabawa, to są ruchy, to wszystko trzeba ze sobą złączyć, żeby bawić się po prostu na tej zumbie, bo o to chodzi właśnie w tym fitnessie. Zumba jak najbardziej jest po to właśnie, żeby przyjść, żeby tutaj zapomnieć o swoich problemach, o tym, co było w śro-, w-, podczas dnia, przyjść i po prostu zacząć się bawić. I dlatego ta energia, ta muzyka, która tutaj jest puszczana, jak najbardziej przekłada się na tą energię, którą dziewczyny tutaj mają, wynoszą z zajęć, są uśmiechnięte i pozytywne. Jak najbardziej stretching po każdych zajęciach fitness, ważny, ważny jest stretching. Ja jestem typem tego, tego instruktora, który ten stretching robi na zajęciach, po zajęciach, żeby to wszystko miało ręce i nogi po prostu. Zumba wniosła dużo do mojego życia, dużo pozytywu, dzięki temu, że jestem instruktorem zumby i jak najbardziej no, czuję się, raczej bez zumby byłoby mi smutno po prostu, o tak, bym był może bardziej smutnym człowiekiem, natomiast zumba to jest naprawdę dawka super pozytywnej energii i dzięki temu moje życie jest kolorowe. Zapraszam serdecznie na zumbę ze mną, Jarek Zumba, w każdy wtorek na godzinę dziewiętnastą i dwudziestą oraz w czwartki na osiemnastą i dziewiętnastą. Dwie godziny pod rząd, dwie godziny super zabawy. Zapraszam serdecznie.